Hejka, dzisiaj przychodzę do Was z przeglądem nowości wiosennych od polskiej marki More’ Moi. I jak pewnie mnie oglądacie, to wiecie, że ja tą markę bardzo lubię, często z nimi współpracuję i chętnie pokazuję nowości od nich, bo te produkty są wysokiej jakości, mają piękne wzory. Uważam, że ich takimi produktami topowymi są swetry i sukienki. Bardzo lubię właśnie te ubrania od nich, ale w dzisiejszym filmie pokażę Wam też zestawy dresowe i bardzo ładną taką spódnicę satynową z kurtką, do tego z taką bluzą, ale nie będę też dużo gadać, tylko od razu Wam może przejdę do pokazywania tych rzeczy. Oczywiście mam też dla Was kod rabatowy, jeżeli coś Wam wpadnie w oko, to na nowości nieprzecenione rzeczy macie zniżkę 8% na hasło ZUZA8. Wszystkie informacje znajdziecie na dole, wszystkie linki do produktów, które pokazuję, również znajdziecie pod filmem w opisie. Także zapraszam Was do oglądania. Nie przedłużam, bo się rozgadałam, a naprawdę jest dużo pięknych rzeczy do pokazania. Także lecimy z tym. I pierwszą rzecz, którą Wam pokażę, będzie sweter, który już mam na sobie. No i zacznijmy od tego, że ma przepiękny, błękitny, pastelowy kolor. Jest to sweter wełniany w 100%, ale mimo tego, że jest to wełna, nie czuć tego na ciele. Ja pod spodem nic nie mam i on mnie naprawdę nie gryzie, a jestem pod tym względem wrażliwa i nie lubię, jak coś tam mnie gdzieś drapie, swędzi, gryzie. Jest naprawdę bardzo przyjemny, taki milutki w dotyku, cieplutki. Wiadomo, mamy teraz kwiecień, kwiecień, plecień, więc sweter jeszcze wydaje mi się, że będzie nam dosyć potrzebny. Ja nie schowałam też wszystkich moich swetrów na dno szafy, bo no, raz jest, wiecie, słońce, raz jest minusowa temperatura. Tak to mamy w Polsce, więc wydaje mi się, że sweterki jeszcze jak najbardziej przydadzą się nam. Ale mimo tego, że jest to sweter wełniany, to jest w naprawdę pięknym pastelowym kolorze. Wydaje mi się, że idealnie pasuje do takich jasnych spodni i mimo tego właśnie, że jest to coś takiego grubszego, cieplejszego, to jednak ma ten wiosenny akcent w postaci koloru. I ja jestem zachwycona tym sweterkiem. Zobaczcie, jest bardzo taki milutki. I mimo tego, że ja mam go w rozmiarze S, on nie jest taki bardzo dopasowany. Ten krój jest taki delikatnie luźniejszy. Uważam, że naprawdę to jest taka klasyka, która sprawdzi się i teraz na wiosnę i świetnie będzie się wpasowywał w zimową taką scenerię, więc jak najbardziej polecam. A jeżeli ktoś nie lubi błękitu, to zawsze można postawić na taką klasykę, czyli beżowy, taki kremowy odcień, który jest klasyczny i pasuje do jasnych jeansów i do ciemnej bazy, do ciemnego dołu. I uważam, że to jest taki model i taki rodzaj garderoby, który przyda się każdej osobie niezależnie od stylu ubierania się, bo to jest naprawdę tak uniwersalna rzecz, która sprawdzi się i do biura, bo wydaje mi się, że na to można nałożyć fajnie marynarkę i będzie to ładnie się prezentowało. Można też to połączyć ze sportowym obuwiem i Tak nonszalancko nosić ten sweterek. Naprawdę ja jestem w tych sweterkach zakochana. No i teraz założyłam ten zestaw, o którym Wam wcześniej mówiłam, czyli wiskozowa, taka satynowa, przepiękna bluzko-kurtka, coś takiego. I do tego też założyłam do zestawu spódnicę z rozporkiem. Zaraz tutaj Wam wszystko pokażę w całości, ale najpierw przyjrzyjmy się tej oto pięknej bluzce. Ona jest zapinana na zamek. Rękawy mają na ściągaczach takie gumki. Wszystko się tak fajnie bluzuje. Bardzo mi się podoba ten krój tej, powiedzmy, bluzki. Wydaje mi się, mimo tego, że to jest takie, wiecie, na zamek, ale ten materiał jest taki elegancki, że mogłabym powiedzieć, że ten zestaw nadaje się na przykład na komunię. Dlaczego nie? Chciałam Wam pokazać jeszcze kilka propozycji stylizacji z tą spódnicą. W ogóle zapomniałam, że mam w szafie taką fajną koszulę lnianą, jedną z moich ulubionych, taką typowo letnią. I zobaczyłam, że ona idealnie kolorystycznie pasuje do tej spódnicy. Jest aktualnie trochę wygnieciona, ale len, wiecie, ma to do siebie, że się gniecie mnie, ale to w ogóle nie jest w tym momencie ważne. Chciałam tylko właśnie pokazać, jak ona doskonale komponuje się kolorystycznie. Można ją tak zarzucić luźno. Wystarczy basic do tego, biały lub czarny i ta koszula. Można ją też tutaj związać w pasie i też będzie to dobrze wyglądać. Więc to jest taki element ubioru, który da się wystylizować i na elegancko, do szpilek, czy do jakichś takich butów balerinek na przykład, ale też do butów sportowych, do dużego t-shirtu, czy takiego basica zwykłego i do tego właśnie koszula, marynarka. Także opcji jest wiele. A tutaj mam dla Was propozycję dresową. Jest to taki komplet spodnie i bluza. Ja zdecydowałam się na bluzę z kapturem. Kolor niebieski w takich odcieniach nigdy nie był moim ulubionym, dlatego trochę się dziwię, że wybrałam właśnie taki kolorowy zestaw, ale muszę Wam powiedzieć, że jak go założyłam, to naprawdę mi się podoba i bardzo dobrze się w nim czuję, w takim właśnie kolorze. I zestaw jest bardzo przyjemny, bardzo wygodny. Materiał nie jest gładki, wzór takiej jodełki. Jest to bawełniany dres. I jeśli chodzi o rozmiar, ja mam na sobie XS i mimo tego właśnie, że to jest taki najmniejszy rozmiar, to ten dres nie jest wcale bardzo obcisły i przylegający, także trzeba mieć to na uwadze.
Ja się bardzo dobrze czuję w tym dresie. Spodnie mają też kieszenie, co jest dla mnie bardzo istotne. Na dole są ściągacze takie jak tutaj na rękawach. Na to można narzucić płaszcz, można narzucić krótką kurtkę albo trencz i ja zaraz Wam pokażę, jak to będzie wyglądało. Założyłam już beżowy płaszcz, do tego jeszcze dobrałam taką torebkę zamszową, brązową również i jeszcze założę takie śmieszne, fikuśne okulary i taki zwykły zestaw na co dzień, kolorowy na wiosnę. Bardzo mi się podoba, ja lubię się właśnie w takich zestawach wygodnych, dresowych, bardzo często właśnie chodzę w dresach. Jeśli ktoś ma możliwość chodzenia do pracy właśnie w takich rzeczach, ja na przykład mogę, więc nawet do pracy. Lubię takie połączenia dresu z płaszczem. Fajnie to wygląda. A teraz mam na sobie zestaw dresowy, jeden z dwóch, które wybrałam, żeby Wam pokazać. I ten jest w takim bardzo ładnym kolorze zgaszonej pistacji. Tak ja bym to określiła. Nie ma tutaj żadnego takiego ocieplenia, więc będzie idealny na taką wiosnę. Nie jest to taki typowy dres zimowy. I te spodnie bardzo mi się spodobały ze względu na długość. Ja mam wzrost 1,60 m prawie w butach, powiedzmy. No i te spodnie są na długość dla mnie idealne. Zakończone są ściągaczem. W moim przypadku często bywa tak, że spodnie dresowe są za długie, brzydko się bluzują, wygląda to niechlujnie i wyglądam jak, wiecie, jak w workach. A te spodnie bardzo ładnie się układają, wszystko ładnie tutaj leży. Długość jest też bardzo fajna, nie są takie bardzo szerokie, ale też nie są dopasowane, więc powiedziałabym, że rozmiar dobrany idealnie. Spodnie również mam w rozmiarze XS. No i na to można na przykład zarzucić taką jasną kurtkę jeansową. Ona jest akurat z lumpeksu. No i tak to będzie wyglądało. Nie potrzebuję jakichś bardzo takich eleganckich zestawów, więc takie ubrania w mojej szafie na wiosnę na pewno się przydadzą. No i przyszła wreszcie pora na sukienki, czyli mój ulubiony element garderoby od More’ Moi. Naprawdę sukienki są tam przepiękne. Mam już kilka w swojej szafie i wciąż uwielbiam. A ta nowość skradła mi serce, gdyż jest naprawdę dziewczęca, zwiewna, romantyczna. Kolor jest taki śmietankowy, do tego ma takie małe kwiatuszki czerwone. Dekolt też przepiękny w kwadrat, tutaj wiązany. Przepięknie się układa. Ja już od dobrych kilku sezonów stawiam na sukienki w okresie letnim głównie. Bardzo lubię właśnie zakładać sukienki, bo to jest szybka opcja, nie trzeba myśleć, co na siebie nałożyć, a jest na pewno efektowna, bo dobra sukienka, dobrze skrojona, zawsze się obroni. Ta sukienka jest w 100% z wiskozy, więc materiał idealny, przewiewny na lato. Długość jest do pół łydki. Tutaj ma fajny rozporek, widać trochę nogi. Idealna na wakacje, na urlop, na wyjścia, z koszyczkiem, z kapelusikiem, w okularach.
Jestem zakochana. Jeszcze do tego opalenizna jak dojdzie, to naprawdę będzie przepięknie. Mam na sobie tę samą sukienkę, tylko w innym kolorze. I szczerze mówiąc, nie wiem, która jest ładniejsza. Obie są równie piękne. Ja bardzo lubię czarny kolor, więc chyba skłaniałabym się jednak do tej sukienki, chociaż tamta też naprawdę jest przepiękna. Więc tak się prezentuje właśnie w kolorze czarnym z kropeczkami. Również jest to wiskoza, materiał jest bardzo przyjemny, zwiewny. Wszystko świetnie się układa, również ma z tyłu tą gumkę. No jest to identyczny model, wiązana tutaj. Ale mam też na nią pomysł, żeby ją wystylizować trochę inaczej. Założymy do tego kurtkę jeansową, krótką. Następnie taka torebka. I do tego założymy coś innego, czyli kowbojki. I z tego wszystkiego wyszedł nam trochę taki styl dziewczyny country, ale naprawdę bardzo mi się podobają stylizacje w tym klimacie. A jeśli ktoś nie przepada za takimi sukienkami dłuższymi, midi, to alternatywą do tamtej sukienki jest ta oto krótka sukienka, która jest równie piękna. Ma już tutaj trochę inny dekolt, ona jest taka na zakładkę. Tutaj się przewiązuje sznureczkiem i zawiązuje się tutaj w pasie. Rękawy ma takie bufiaste z gumką. Też jest bardzo wygodna, to jest ten sam materiał, wiskoza, ten sam wzór, przepiękny, idealnie dopasowana, bardzo ładnie układa się na ciele, świetnie leży. To jest też mój taki ulubiony krój sukienek z dekoltem V, tutaj takie bufiaste właśnie rękawy. Fajnie by było, gdyby tutaj był jeszcze taki rozporek, bo ja lubię, jak gdzieś ta noga jednak tam jest trochę pokazana, ale też uważam, że naprawdę jest niczego sobie, bardzo pięknie wygląda. No i również można ją zestawić z tamtą kurtką i do tego jakieś okularki, torebka, może być też koszyk, mogą być kowbojki. A teraz kolejna sukienka, tym razem w jasnym kolorze, takim kremowym i w takie fajne czarne grochy. Również jest bardzo dziewczęca, zwiewna, ona jest też z wiskozy. To jest sukienka krótka, ma takie fruwające rękawy. Bardzo ładnie jest uszyta, wszystko ładnie tutaj jest dopasowane. Tu z tyłu również ma gumkę, która zbiera ten materiał i dzięki temu sukienka bardzo ładnie prezentuje się na sylwetce. Moim zdaniem ona świetnie nadaje się na co dzień, ale też na komunię czy jakieś takie bardziej eleganckie wyjścia. A teraz słuchajcie hit, pokażę Wam spodnie, te oto, które mam tutaj na sobie.
One są bawełniane z dodatkiem elastanu. Materiał jest taki porządny, wydaje mi się, że nie będą się gniotły, jest taki bardziej sztywniejszy. I uważam, że można je zestawić zarówno w wersji eleganckiej, jak i tak jak tutaj widzicie z takim t-shirtem różowym na bardziej tak sportowo codziennie. Do tego okulary, buty sportowe lub baleriny albo mokasyny i wydaje mi się, że naprawdę będą ciekawie wyglądać. Kolor jest przepiękny, taki brązowy, głęboki, czekoladowy. Naprawdę bardzo mi się podobają te spodnie. One są też w różnych kolorach na stronie, także zerknijcie sobie. To było na tyle. Dziękuję Wam bardzo. Może zdejmę okulary. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Hejka!